Siema, nagrywam dzisiaj drugi odcinek z moim kolegą Kubą.
A ja nie wiem, który. I przeteleportowaliśmy się jak do tej gry akurat.
A, przeteleportowaliśmy się z ostatniego odcinka do Funky Friday na Robloxie.
No.
Funky Friday jest inspirowany ogólnie Friday Night Funkin', gdyby ktoś nie wiedział.
No.
To chodź.
Okej.
Ty, no. No. <laughs>
No.
No.
A w ogóle to ja gram pierwszy odcinek z tym Handcamen.
Dobra. Jeżeli ktoś zna angielski, to wie, co to znaczy.
To po prostu, że kamera jest jeszcze na klawiaturze.
Ale chciałem zrobić tego, takim, można powiedzieć, nie wiem, nie rebus. Dobra, chciałem zobaczyć, kto umie angielski, <laughs> tak naprawdę.
A.
Dobra, to weź daj coś na rozgrzewkę.
Tak.
No ale miało być na rozgrzewkę, a nie Parasite jakiś.
<laughs> O.
A to jest trudne?
Nie. Chyba.
Pewnie wcale nie. Dobra,
Nie, wcale.
Crab Rave na pewno nie włączamy, bo to mogą być prawa autorskie.
No.
A my tego nie chcemy. Ta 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 ta. P p p p p p p p.
Ale to fajnie brzmi.
No. Zaraz pewnie. Dobra, minuta tylko trwa praktycznie. Aha! Nie, wcale nie trudne.
Ale na rozgrzewkę. Ej, prawie zrobiłeś full combo.
Prawie.
I ja też zrobiłem misa. Na rozgrzewkę.
Ej, pa, ej, nawet mi dobrze idzie.
A trenowałeś?
Nie. Bo nie miałem kiedy. Dobra. Powiedziałem, że już mi idzie dobrze i idzie mi źle.
Nawet najlepszy gracz FNF robi myśl na tej piosence.
Ta, najlepszy. <laughs>
Nie no, żartuję.
Może jeszcze e-sport, nie?
No. Wygrałem tego Mistrzostwa Świata. <laughs>
W piłce nożnej XD. W Fifie.
W FIFA wygrałem Mistrzostwo Świata, dlatego jestem najlepszy w Funky Friday.
<laughs> Nie ma to nic wspólnego ze sobą, ale okej.
<laughs>
Ej, FIFA a Friday Night Funkin' to nie ma nic do siebie.
W ogóle jak ludzie wiedzą, co to jest tego Osumania, to też to niekiedy gram, ale jeszcze nie robiłem odcinka.
Ja nie wiem na przykład. Ja na przykład nie wiem, co to. Pyk, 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 pyk.
To jest takie podobne do FNF-a, tylko że oryginalnie, tak powiem.
O. Wiem, co to jest osu, ale osumania to nie wiem.
Osu to jest po prostu takie same jak FNF.
Osu nie jest takie same jak FNF, moim zdaniem.
Mania.
A osumania! To powiedziałeś tylko osu.
Ale to jest na tej samej apce jak coś. Ej, to jest taka fajna piosenka, ale zrobię na normalnie dla ciebie.
Okej. Agoti, znam! Czekaj, jakiego to jest moda? Muszę zgadnąć. Witty? Dobrze mówię Witty?
Agoti.
Nie, Agoti nie.
Piosenka Agoti.
Versus. Nie wiem versus co. Nie wiem, z jakiego to jest moda.
Versus Agoti.
Aha! Agoti versus Agoti XD. A wiem, jak Agoti wygląda. Znam to! Nie trafiłem! Tak to bym miał full combo. Bo to jest proste.
Ja mam PFC. Nie no, ja dalej mam PFC. Nie wiem, co się ze mną dzieje.
A on się odpala? Bo nie pamiętam.
Oprócz tego ta...
Ej, a on się odpala, czy...
Oprócz tego...
Bo nie pamiętam, czy on się odpala.
Nie powiem. Ale oprócz tego...
Okej.
Tego... Tamta piosenka też była od Agoti.
Aha! Ja tego nie wiedzieć akurat.
Typowa tego, walka w Ameryce. Jeden tańczy, a jeden boksuje.
Aha. Nie, nie znasz pewnie takiego shorta na YouTubie.
Ej, zaraz ja tobie pokażę, co ja zrobię. To zrobię tak... Zrobię takie... No. To będzie cię irytować.
Poczekaj. O, nie, bo pomyliłem przyciski!
Ej, to nie jest takie ciężkie. Co?
Pomyliłem przyciski! Kurde, tak to bym miał full combo. A to przyciski pomyliłem.
Poczekaj.
SMS-y inne.
Versus drzewo.
Tak.
Ej, versus Shaggy. Jezus Maria.
Tak, Shaggy, yeah.
<laughs> Wiem, jakie to jest trudne. Oryginalny.
To też jest tutaj.
Serio tyle strzałek będzie?
Ale to trzeba włączyć se.
Ej, <laughs> nie masz psychy tak zagrać.
Nie no, ty też musisz włączyć.
Ale ja nawet jednego nie trafię.
Ale proszę, spróbuj, spróbuj.
Nie, ja tego nie włączam, dobra.
Proszę raz, raz.
Dawaj versus Banzo Bunny.
Nie, proszę Shaggy, raz, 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 raz.
Nie, ja nie będę grał Shaggy'ego, on jest za trudny.
Nie, to nie jest takie ciężkie. Wezmę nie taką trudną piosenkę, na easy.
Nie.
Na easy włączę.
Nie.
No okej. Chciałeś tak. Chciałeś tak. Chciałeś tak.
Ale co?
Daj mi wybrać.
Co to jest? Shaggy to jest pewnie. No to jest od Shaggy'ego! To jest od Shaggy'ego!
No. Tak, to jest od tego.
Dobra, dobra, dobra. Ale mam 4 przyciski, więc dobrze.
Tak, chciałeś.
<laughs>
Chciałeś to.
Dobra, niech będzie. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Patrz, teraz ustawiam, że wszystko jest, że wszędzie walę głowę.
To jest chyba ta jego ostatnia piosenka, jeśli się nie mylę?
No jakby w nowej wersji to tego.
Nie no. Odpala się. To 2 minuty trwa.
Nawet na więcej strzałek to by było łatwiej, a ty chciałeś tak.
Ej, a mam tylko jednego misa.
Ja zero.
O Jezus. Moje przyciski. Dobra, tu jest, tu mam.
Wow, ale to było ciężkie. 17 gudów.
O nie, jaka wielka szkoda. Co my zrobimy?
Nie no, muszę teraz sprawdzić, czy ja nawet nagrywam, ja tego nie wiem.
Jesteśmy zgubieni. Co my zrobimy?
Sam chciałeś.
Widzowie, takim małym przypadkiem, <laughs> nie chcę tego grać.
Chcesz inaczej to zagrać?
Nie! Ja nie chcę Shaggy'ego.
Ej, tak spróbuj, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne. To nie tak... To nie... To jest ciężkie, ale to nie jest fajne, to jest fajne.
Nie chcę Shaggy'ego, ja nie chcę go. Ty to rozumiesz?
Chciałeś!
Nie, nie chciałem.
Okej.
Nie. Nie.
No to włącz proszę raz, to jest fajne, proszę.
To ja bym chciał pograć, a nie podenerwować się, naprawdę.
Okej, to nie jest ciężkie, to nie jest ciężkie.
Okej, niech będzie. Ale jak będzie ciężkie, to od razu robię...
To nie jest ciężkie? Trochę cięższe niż to poprzednie, ale to nie jest ciężkie.
Jak będzie ciężkie, to od razu robię reset charakter.
Ma sens.
Okej. O, już mam więcej misów od tamtego.
Łatwiejsze. Nie ciężkie, cięższe jeszcze, ale łatwe.
Cięższe, ale łatwe. Ale powiedzenie.
Nie no, jeden mis, ale szkoda.
No mi przyciski nie działają, co jest? A mi jeden przycisk nie działał, to super.
A ty grałeś na DFJK czy na C, N, M, C, O, N?
Cicho bądź. Łopanie, ale mi teraz przysiadło. Ja gram na CFN.
Ja nie zauważyłem tego, że tak nie zrobiłeś misa przedtem.
A ja tego nie widzę. Jak się ślepy zrobiłem przez to.
Ej, nie wiem, może da się zrobić tak, że ja gram na 6 strzałek, a ty tego. Jest to ciężkie?
No trochę.
A to jest cięższe, tamto czy to?
To.
Moja animacja.
Ale każdy cicho siedzi.
Ej, zrobię teraz, że moje palce tak skakają.
Jezus Maria.
Ja już nie chcę, mamo.
10 sekund.
Będę mogła wybrać? Teraz?
Ej, ja chcę spróbować, czy ja będę miał tego.
Ale ja wybiorę piosenkę.
Nie, to nie wiem. Ja po prostu wybiorę sobie tak insane sześćki. Nie wiem, czy ty będziesz miał też sześćki.
Nie, ja wybieram. Teraz.
Nie. Proszę. Ja, no okej. Zobaczymy, co wygra.
Niech będzie mapa. Pop, dobra. Niech będzie pop.
Ja wziąłem sobie fajną. Dave ma. Ej, tak to działa!
Że co?
No ty masz 4 strzałki, ja mam 3.
Aha, rzeczywiście. No to fajnie.
Pop. Ale nie gadaj, że ty wygrasz, no bo będziesz miał więcej strzałek. Ja mam PFC. Nie, zrobiłem jeden miss.
Poczekaj, ja włączyłem.
Nie wiem, czy to by się udało nawet jedną strzałkę tego trafić.
Kurde. Ej, bo ja włączyłem chyba jakąś. A bo to twoja piosenka jest? Tak!
Tak.
Ja myślałem, że jest moja! To nie fair.
Nie, to nie da się tego wszystkie piosenki na więcej strzałek. Nie no, jeden miss, dobrze mi idzie.
Może będziesz mógł przestać z tym Shagim?
No okej.
Bo on mnie już tak denerwuje.
A ja go lubię.
Ja nie, no, znaczy nuty ma fajne, ale trudne.
A jak tak będzie, to chyba mi się wydaje, że ja mam cięższe nawet niż ty.
Tak. Widzowie, to będzie niestety ostatnia piosenka, bo ja nie mam czasu dłużej grać. Więc dobra. Jeszcze 40 sekund.
Jezu!
Shaggy, czemu ty taki jesteś? Shaggy, czemu ty taki jesteś?
Nie no, a zagram jeszcze jedną rundę?
Nie, bo ja już nie mogę dłużej grać. Niestety. Dobra. Ech, dobra, chodź. Chodź.
No.
Życzymy... Chodź, ustaw się. Życzymy wam miłego dnia. Ja nie robię. O, w tym miejscu będziecie widzieć, tutaj gdzie pokazuję myszką kanału mojego kolegi.
A tutaj jego? Nie.
A my idziemy do nowego odcinka. Chodź, idziemy. Sorry. Żegnamy!